Serwus, to będzie dobry, witam wszystkich bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Ja jestem Milky, a to kolejny odcinek na moim kanale, słuchajcie, i w dzisiejszym odcinku w końcu robimy sobie malutką przerwę od Twilight Forestu, ponieważ słuchajcie, ostatnio naprawdę bardzo się dużo skupiamy na tych odcinkach. Co tam robi królik w ogóle? Czajcie to, że królik wszedł sobie na takie drzewo? Wystrzałowy królik, <laughs> słuchajcie. To jest ekstremalny królik. Dla tego królika ekstremalnego, słuchajcie, łapka w górę się należy. Naprawdę, łapka w górę dla tego królika, słuchajcie. Wszyscy zostawiają łapki w górę, 3000 łapek w górę i jutro będzie kolejny odcinek, także słuchajcie, koniecznie łapkujcie. No i ogółem to też, słuchajcie, pisaliście mi, że został mi też taki jeden boss, na który nie ma szans w ogóle, że z nim wygram. Jak ja to usłyszałam, to stwierdziłam, że macie rację i <laughs> słuchajcie, stwierdziłam, że nie pójdę, słuchajcie, na razie na bossa, po prostu wrócimy do domku na jakiś jeden, dwa odcinek albo trzy. No i tam się przygotuję po prostu do ostrej walki, słuchajcie, z tymi bossami. Także, słuchajcie, krótka przerwa Twilight Forestu. Oczywiście koniecznie subskrybujcie mój kanał i dzwonkujcie, jeżeli tego jeszcze nie robicie, ponieważ bardzo dużo osób tego nie robi. Także, słuchajcie, dopóki nie spadam, zostawcie łapkę i suba. Napiszcie, komu się udało, słuchajcie, kto zdążył. Dobra, ale już tak całkiem serio. W którą stronę jest portal? Portalos, Portalos. Tam jest chyba portal, okej. Mamy jest dosyć blisko do portalu, już też sobie wcześniej wróciłam do domku. No i wróciłam tutaj do Twilight Forest, myślałam, że będziemy, słuchajcie, kolejny odcinek nagrywać. Ale potem przeczytałam, słuchajcie, komentarze, bo przed chwilą wrzuciłam filmik, no i przeczytałam komentarze, słuchajcie, i ja tak mówię, no okej, skoro nie jesteśmy gotowi, to nie. I lepiej, słuchajcie, nie ryzykować. No więc tak, zabierzemy sobie stąd te wszystkie rzeczy, które tutaj zdobyliśmy, słuchajcie. Te takie najpotrzebniejsze na razie zabiorę, chociaż dobra, po prostu zabiorę wszystko. Okej, i teraz mogę, słuchajcie, powywalać tych, których nie potrzebuję, a te, które, że tak powiem, potrzebuję. Czy coś jeszcze tutaj to jest chyba jeszcze takie twilightowo-forestowe, to to sobie zabiorę. No i myślę, że cała reszta, słuchajcie, że nie będziemy nic więcej brać, najwyżej się tutaj wrócimy. Uuu! Myślałam, że już nie wrócę, słuchajcie, ja nie mogę, jak ja się wystraszyłam, dobra. Także wracamy, naprawdę, myślałam, słuchajcie, że będzie źle. Zobaczcie sobie, w ogóle powiesiłam, słuchajcie, sobie tej trofea, także naprawdę kozaczek. No i co, ogólnie rzecz biorąc to... Co to jest? Nie jesteś tu sama. Co jest? Ej, teraz mi normalnie bez kitu... Tam jest jeszcze jedna, słuchajcie, tabliczka. Zniszczę się! Czy to jest jakiś to jest jakaś modyfikacja? Co to ma w ogóle być, słuchajcie? Ja cię gacie, teraz jestem troszeczkę wystraszona. Dobra, nie wiem, czy mam to niszczyć. Nie wiem, słuchajcie, czy to jest jakiś mod? Nie, ja to zniszczę, ja tego nie chcę w ogóle mieć, słuchajcie, tutaj... Teraz jeszcze... <laughs> To było trochę straszne, okej? Nie wiem, dlaczego tak się stało w ogóle. Ja to sobie odłożę tylko. Naprawdę nie wiem, o co tutaj chodzi. Naprawdę. Dobra, muszę to sobie zabiorę na dół.
Czy ja mam tego więcej? Myślałam, że już tego... Czemu ja tego nie mogłam podnieść wcześniej? Czy to jest więcej tego? A już miałam powiedzieć, jak dobrze, że w domu jestem. Chyba jednak nie, słuchajcie. Co tutaj się dzieje? Nie było mnie parę, kurde, godzin tutaj, bo naprawdę ja tutaj parę godzin, jak skończyłam nagrywać odcinek, słuchajcie, nagrywałam dzisiaj odcinek o 13. Skończyłam go nagrywać, to od razu wróciłam do domu, potem przyszłam do Twilight Forestu, jest teraz godzina 22 u mnie. Ja nie mogę, mu ha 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 ha, co to jest, słuchajcie, ja pierdzielę, ja się boję, słuchajcie. Patrzcie, nawet jeszcze w piecyku się przepala mi jedzenie, bo tutaj dałam, słuchajcie, jedzonko, bo już wcześniej zbierałam, żeby być gotową na tą. Nie wiem, co to jest. Napiszcie mi w komentarzach, jeżeli macie jakikolwiek, słuchajcie, pomysł. Ale no to jest straszne, to jest bez kitu naprawdę ultra mega straszne. Uff. Nie, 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 nie. Te tabliczki trzeba gdzieś w ogóle wyrzucić, słuchajcie, ja nie chcę w ogóle ich mieć. Ja nie wiem, co to w ogóle ma być, słuchajcie, to są normalne tabliczki. Minecraft, tak. Burn time 200 ticks. Co to ma znaczyć w ogóle? Raz, dwa, trzy. Eluwina. Won mi w ogóle stamtąd. Masakra. Nie mam tutaj więcej tych tabliczek, słuchajcie. Powiem wam, że to nie jest śmieszne w ogóle. Jakby ja się tego nawet nie spodziewałam. Tutaj mamy nasz enchanting table, super, i musimy go w ogóle naprawić, w sensie, żeby nasz level enchantować, chociaż tak nie mam teraz levelka. Okej, mamy piękne wschodzące słońce przynajmniej. Chyba nie ma już tutaj więcej tabliczek, nie wiem, czekajcie, jeszcze tam z drugiej strony nie sprawdziłam. Ale tutaj chyba nic nie ma. Nie wiem, słuchajcie, to było naprawdę straszne. Nie mam pomysłu, co to ma być w ogóle. Zobaczmy sobie to na spokojnie, na spokojnie, słuchajcie. Wschodzące słońce, okej, będzie dobrze. Jeszcze się zobaczcie, tak ładnie pokażę. Dobra, na tle wschodzącego słońca, więc tak. Wracam sobie. Widzę jakieś tabliczki. I nie mam pomysłu, co to ma być. Ja nie chcę mieć tutaj żadnego Herobrine'a, ani nic z tych rzeczy, naprawdę. Wierzcie mi, że nie chcę. Czy to oznacza, że to nie jestem sama? Przecież no nawet, no to jest, słuchajcie, single player, zobaczcie. No jak... Nie rozumiem tego, naprawdę tego nie rozumiem. Napiszcie mi w komentarzach, jeżeli macie jakikolwiek pomysł. Ja myślałam, że dzisiaj na filmiku sobie na luzie, słuchajcie, porobimy coś, wrócimy, wiecie, ogarnę się do tego, do Twilight Forestu. No, wykorzystam jakieś, nie wiem, rzeczy, nową wiedzę. O, fajnie, że to się po kupę przydaje, tylko ładnie wygląda, także no spoko. Nie wiem, ale w każdym razie troszeczkę mnie to przeraziło w tym momencie. I nie wiem za bardzo, co o tym myśleć. Poszłabym, słuchajcie, teraz do kopalni, ale się troszeczkę cykam. Nie wiem, może musimy wrócić do tego Twilight Forestu. Teraz, słuchajcie, ja nie wiem, co mam robić za bardzo. Naprawdę, nie wiem, no... Kurde, ciężko. Tu mamy fortunę w ogóle na tym kilofie. Zabierzmy sobie jeszcze jeden. Albo nie, albo stworzymy sobie nowy i po prostu ten.
Nie wiem, słuchajcie, co mam robić za bardzo. W sensie, kurde, no troszeczkę mnie to przeraża. Nie wiem, co mam robić, słuchajcie, z tym faktem. Bo, no, kurde, nie chcę tutaj jakiegoś młynu. Ja bym chciała sobie tylko normalnie pograć. Na Mlecznej Krainie poprzedniej, takich poprzednich, poprzednich w ogóle miałam tej zarazy jeszcze. I nie wiem, mam nadzieję, że to się, słuchajcie, tutaj nie powtórzy, bo to było naprawdę przerąbane. Także, no ja nie wiem, naprawdę nie wiem. W ogóle łuk możemy wywalić, bo nie mamy i tak strzał. Ja się tak przygotowywuję mniej więcej, słuchajcie, do tej wyprawy do kopalni, ponieważ przydałoby nam się troszeczkę podekspić. I chyba teraz pójdziemy, nie wiem, i w następnym odcinku też, słuchajcie, będziemy w kopalni. Boję się troszeczkę tego domku teraz zostawiać, nie wiem, jakby, no nie wiem po prostu, co mam tutaj myśleć, słuchajcie, troszeczkę się cykam, no chyba widać zresztą po mnie. Lecę, czekajcie, muszę jeszcze lapis zabrać, tak się gubię teraz w słowach, bo naprawdę, no kurde, nie wiem, nie potrafię tego zrozumieć totalnie, co tutaj się jakby wydarzyło. Gdzie ja mam lapis? Nawet lapisu nie mam. Okej, tu jest jakiś, dobra. No nie, jeszcze wyrzuciłam, słuchajcie, nie potrafię w ogóle nic robić, dobra. Uff, spokojnie, aż mi jest gorąco, słuchajcie, mi się zrobiło aż po prostu ciepło. Dobra, to tak. <laughs> Nie wiem, co to jest za enchant, liczyłam na efficiency jakieś, ale dobra, no jeszcze deszcz pada, słuchajcie, naprawdę wyśmienicie, wyśmienicie. Super pogoda, no to jest jeszcze więcej dodaje, słuchajcie, jakby jakiegoś tego takiego klimatu niefajnego. Okej, nie wiem, co to jest ten insight, możecie mi, słuchajcie, pisać insight, tak, insight, piszcie mi, słuchajcie, w komentarzach. W każdym razie ja, słuchajcie, no nie wiem, gdzie za bardzo mam lecieć, w sensie, czy tutaj gdzieś pod siebie, czy gdzieś dalej. Chyba wolałabym, słuchajcie, dalej polecieć, bo tutaj mamy naprawdę dużo już ograbionych także kopalni, więc ja bym, słuchajcie, poleciała gdzieś dalej. Nie wiem, w ogóle mieliśmy jeszcze do Twilight Forestu skoczyć do kopalni, ale boję się, że tam nie będzie diaksów. Nie wiem, jak wyglądają tam te kopalnie, także możecie mi napisać w komentarzu, czy są tam diamenty jakieś i czy no tam się po prostu opłaca chodzić, więc no fajnie byłoby, gdybyście mi napisali w komentarzu coś. Ja mnie w ogóle aż brzuch tak jak zabolał, słuchajcie, tak jakoś, nie wiem, ściska mi w brzuchu. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale naprawdę, nie wiem, jakoś tak strasznie dziwna sytuacja po prostu wynikła tutaj z tego. Aha, no i standardowo oczywiście mam Peacefula, bo nie wiem dlaczego, ale zawsze mi się wyłącza ten Peaceful, także słuchajcie, no przepraszam was za to, ale to nie jest moja wina, zawsze mi się włącza ten Peaceful, słuchajcie, jak wychodzę i wchodzę na świat. Dobra, w każdym razie myślę, że możemy gdzieś tutaj się, słuchajcie, wkopać, gdzieś tutaj blisko, nie wiem, nie wiem, tak myślę teraz, bo no kurde, szkoda mi czasu na chodzenie jakieś bez sensu. Także powinniśmy się gdzieś tutaj, słuchajcie, wkopać i powinno być git. W ogóle jakie drzewo? Ja nie widziałam takiego drzewa. Brazylian. Okej, a jakie to jest?
Ju, ciekawe dosyć. Dobra, ciekawe. Zabierzemy sobie, słuchajcie, parę tego drzewka w takim razie, bo dosyć jest ciekawe. Jest dosyć ładne. Będę przynajmniej pamiętać, gdzie jest to drzewko. Także no, dobra. W każdym razie, dobra, wkopmy się tutaj, dajmy na to, słuchajcie. To jest dobre miejsce. Wiem, że ja się tutaj kopię ultra niebezpiecznie, ale spoko, już się normalnie, słuchajcie, kopiemy. Dobra, jeszcze pada deszcz, którego nie słychać na szczęście, bo wyciszałam sobie, słuchajcie, takie niepotrzebne nam dźwięki. Także, słuchajcie, no lecimy na... Co tu się stało w ogóle? Mam tutaj strasznie dużo jakichś opcji, wcześniej tego nie było, nie wiem dlaczego tak jest, ale okej. Jakby po prostu, słuchajcie, schodzimy sobie oczywiście na level 11 i tam, słuchajcie, sobie coś pokopiemy. Mam nadzieję, że jakąś fajną kopalnię oczywiście znajdziemy. No i no diaksy byłyby spoko, nie ukrywam, ale coś tak czuję, że no zostanie ostatnim, słuchajcie, szczęście do diamentów, no jest dosyć ciężko. Okej, to widzę, że też daje nam expa, także słuchajcie, to sobie będę brać. Słyszę jakąś kopalnię, bo słyszałam nietoperka. Nie wiem, cały czas myślę o tych tabliczkach, słuchajcie, no i troszeczkę nie ukrywam, że mnie to przeraża. Chyba <laughs> widać chyba trochę, ale nie wiem, no piszcie w komentarzach, poczekam, aż wy coś napiszecie, też poszukam sobie troszeczkę w internecie o tym. Mam nadzieję, że coś po prostu znajdę. Dobra, jesteśmy już prawie blisko. Dobra, mamy węgiel, to węgiel akurat też się nam przyda. Dobra, tu mamy 11 poziom, okej. Także słuchajcie, dobra, możemy już sobie na spokojnie kopać na luzaku. Mamy ten kilof na fortunkę 3, także no zarąbiście ogólnie, powinno być, słuchajcie, dobrze. W ogóle dobry jest ten kilof strasznie, więc ja jestem naprawdę mega z niego zadowolona. No myślę, że możemy iść, słuchajcie, czekajcie, ja sobie popatrzę na mapę, bo na mapie tutaj najlepiej to wszystko widać. Gdzie ja jestem? Powiedzcie mi, gdzie ja jestem, gdzie jest mój punkcik? A tutaj jestem, dobra, widzę, widzę. My jesteśmy tutaj, słuchajcie, w takim czymś, no i widzimy, że tutaj po lewej stronie jest jakaś lawa, no możemy teoretycznie tam, słuchajcie, zerknąć, może tam akurat coś będzie, także słuchajcie, no pójdziemy na tą lawę. A najwyżej jak nie, no to po prostu się wrócimy. Dobra, mam tutaj też węgiel. Ja ogółem na ogół nie zbierałabym węgla, gdyby nie to, że on strasznie tu jest dużo, słuchajcie, daje nam daje nam expa, także słuchajcie, ja sobie zbieram, bo teraz chciałabym mieć 30 level i po prostu, no, mieć jakąś nową zbrojkę i tak dalej, także no mam nadzieję, że rozumiecie, dobra, to nam nie daje expa, to tego nie zbieram. Tutaj sobie zaraz wyjdziemy do góry. No nie wiem, no nie wiem, dziwna sprawa, no ale okej, staram się teraz o tym nie myśleć, po prostu myśleć o tym, żeby zdobyć sobie jakieś diamenciki, więc liczę na to, że się uda. Czy to daje jakieś... Nic nie daje, dobra, to tego w takim razie zbierać nie będziemy. Mamy wodę, oczywiście zabieram sobie wiaderko z lawą, także słuchajcie, super, znaczy wiaderko z wodą, to znaczy się. No i to była taka mała kupa w sumie, nie opłacało nam się tutaj za bardzo przychodzić. No więc możemy teraz sobie po prostu się kopać, słuchajcie, w tamtym kierunku, ponieważ tam są jakieś, z tego co widzę, kopalnie, ale boję się, że ja już, słuchajcie, w tych kopalniach byłam, ponieważ ja naprawdę byłam w wielu miejscach. I w ogóle żelazo też sobie wykopiemy, bo mamy, nie wiem, chyba nawet nic taka nie mamy, słuchajcie, żelaza w domku, bo nie wiem, no na przykład jakoś tak mi się, słuchajcie, zużyło, a ja nigdy nie zbieram tego żelaza już.
Także słuchajcie, pozbieram sobie troszeczkę tego, żeby... No bo by się przydało. I słuchajcie, już niedługo też sobie polecimy z jakimiś live streamami, ponieważ przydałoby się, tylko że teraz właśnie nie wiem, no bo ta sytuacja troszeczkę mi zniszczyła plany, że tak powiem. Także nie wiem, no ale zobaczymy, słuchajcie, wszystko się mam nadzieję, że jakoś po prostu wyjaśni. I następny odcinek też prawdopodobnie będzie tutaj w kopalni. Myślałam, że to są diamenty. Też będzie w kopalni, ponieważ no musimy sobie troszeczkę podekspić. Ja poza odcinkiem też, słuchajcie, sobie troszeczkę podekspię i pozbieram, słuchajcie, tego wszystkiego. Także spoko loko, spoko Maroko, jak to mówią. I słuchajcie, myślę, że no będziemy za dwa odcinki mogli do tego Twilight Forestu, chociaż nie wiem, bo no ciężka sprawa, słuchajcie, z tym wszystkim. Boję się zostawiać mój <laughs> świat, słuchajcie, tutaj i to nie wiem, słuchajcie, możecie pisać w komentarzu, jeżeli macie jakieś propozycje, co i jak. Dobra, tutaj mamy redstone, on bardzo dużo daje zawsze, słuchajcie, także ja go sobie zbiorę oczywiście. Strasznie liczę, poprawiłyby mi humor, słuchajcie, diamenty, wiecie? Naprawdę by mi ten humorek poprawiły, więc liczę na to, że oczywiście się uda jakieś diamenciki tutaj ogarnąć. Tutaj mamy zaraz jakąś lawę, także może być, słuchajcie, ciekawie. Mam nadzieję, że będzie w miarę ciekawie, chociaż chyba ją przechodzimy właśnie obok niej, to nie? Dobra, dwie kratki, albo dobra, trochę jednak więcej chyba, albo jest wyżej, albo niżej. To jest chyba teraz nieistotne za bardzo, bo pewnie nic w niej nie ma. Tam wiem, że jest ten, ale nie chce mi się tam za bardzo iść. Dobra, tutaj mamy redstone, to akurat po ten redstone i po... Upsi. Chciałam tam zejść, dobra. Już myślałam, żebym powiedziała, a dobrze, że tutaj już to są diaksy, a to nie są diaksy. Kurde, tak. <gasps> Jednak są diaksy, jejku, jak... Cześć, cześć, kruszynki, jak ja was dawno nie widziałam. 5 diamentów mamy, słuchajcie, dzięki tej fortunie, także zarąbiście. Dobrze, że tutaj przyszliśmy, słuchajcie, zdecydowanie, naprawdę. Wow. Jakbyśmy tutaj nie przyszli, no byłby problem, słuchajcie, byłby naprawdę duży problem, ale na całe szczęście przyszliśmy, także słuchajcie, kozak. Dobra, mamy, słuchajcie, jakie diamenty, w ogóle jestem na dobrym. Strasznie nisko te diamenty były. Aż się dziwię, aż się naprawdę dziwię, no ale dobra. Lecimy, słuchajcie, w takim razie w tamtym kierunku dalej. Jeszcze sobie troszeczkę pokopiemy. No i zobaczymy po prostu, jak to wszystko będzie. Liczcie, słuchajcie, trzymajcie mocno kciuki, żeby diamenciki były. No bo nie ukrywam, że słuchajcie, przydałyby się jeszcze jakieś, ale 5 diamentów to nie jest źle, słuchajcie. I tak lepiej niż ostatnio, bo słuchajcie, no wiecie, że mam ostatnio jakiegoś mega pecha. Po prostu to jest giga pech do diamentów. No ja nie wiem, czym to jest spowodowane, naprawdę, nie mam zielonego pojęcia. No i trochę ciężko jest przez to wszystko, no ale jakby well, nie? W ogóle może ten insight pomoże mi jakoś więcej levela będzie mi dawać? Nie wydaje mi się, słuchajcie. Takie coś a takie coś? Tak! Mam wrażenie, że to mi daje naprawdę dużo, giga dużo levela. W porównaniu, zobaczcie. Dwa takie paseczki. To jest pół. No, chyba że to mi się zdaje, słuchajcie, nie wiem. Kurde, nie potrafię tego stwierdzić za bardzo.
Chyba zdecydowanie. Tak mi się wydaje. Dobra, będę tym kopać w takim razie, słuchajcie, wszelkie rudy. Takie, wiecie, co nam daje po prostu, da jakiś expa. Nie wiem, możliwe, że mi się zdaje po prostu, że to jest moja głupota i jeszcze po prostu świruję przez te tabliczki. Ale możliwe, że jednak nie, słuchajcie, bardzo możliwe, że jednak nie, także no nie wiem, no wszystkiego, słuchajcie, wszystko się okaże. Piszcie mi koniecznie w komentarzach, bo ja czytam komentarze i słuchajcie, z nich się naprawdę bardzo dużo rzeczy dowiaduję, także fajnie by było, gdybyście mi po prostu wszystko w komentarzach pisali, bo ja naprawdę czytam te komentarze, nie zawsze serduszkuję, ale słuchajcie, zawsze czytam i no i wtedy wiem po prostu, z czego żyję, co nie? I w sumie gdyby nie wy, to bym dawno po prostu miała 1000 śmierci w tym Minecrafcie. I oczywiście pamiętajcie jeszcze, bo a propos śmierci, to dalej liczcie te śmierci, ponieważ wrócimy do tego do Twilight Forestu, także spoko, spoko loko. Dobra, mamy 11 poziom. I zaraz, słuchajcie, będziemy... O nie, najgorsze. Najgorsze, co może być, żwir. Ale tutaj widzę, że wychodzimy, słuchajcie, na jakąś... Byliśmy tu. Naprawdę byliśmy tu. No nie gadajcie nawet, że my tutaj byliśmy. Najgorzej. Naprawdę mega, giga źle. Okej, no dobra, no to sobie, słuchajcie, zbierzemy w takim razie ten węgiel ostatni, który tutaj jest i w następnym odcinku po prostu gdzieś przejdę. Myślę, że tak zrobię. Po prostu gdzieś, słuchajcie, sobie pójdę w jakieś inne miejsce, po prostu się przekopię i będę liczyła na to po prostu, że znajdziemy sobie takie, wiecie, takie spoko miejsce, takie spoko kopalnie do zwiedzania. Więc następny odcinek, słuchajcie, wszystko ładnie postaram się przygotować, albo po prostu nie będziemy się tak pieprzyć z tym i po prostu będę się kopać, wiecie, no nie, tunelami i tyle, bo to też jest zawsze, słuchajcie, spoko sprawa jakby. Ja nigdy nie narzekam na to. Także też tak możemy, słuchajcie, w sumie zrobić. Ale to możecie też napisać mi w komentarzu, słuchajcie, ponieważ ja już nie nagram drugiego odcinka, tylko po prostu jutro sobie nagram go na spokojnie, więc słuchajcie, komentarze wasze uda mi się przeczytać. Także słuchajcie, dobra, ostatni węgiel zbieramy i kończymy odcinek. Ja mam nadzieję oczywiście, że Wam się on spodobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i nie zapominajcie o tym, aby napisać mi, słuchajcie, w komentarzu, co ja mam robić z tymi tabliczkami, czy spotkaliście się kiedyś z takim czymś, czy nie. Także słuchajcie, wszystko mi piszcie, ja Wam dziękuję za to, że byliście. Trzymajcie się, baba, do jutra, do 17 i pamiętajcie, 18:30 na głównym kanale nowy odcinek. Także hejka. Aha, no i słuchajcie, zapomniałam najważniejszej rzeczy. Wszystkiego najlepszego wszystkim mamom. Pa, pa.